To już jest nasza kolejna konferencja poświęcona właśnie obchodom Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego. Od kilku lat organizujemy tą konferencję, włączając się w obchody tego święta. Nie bez znaczenia jest właśnie data, bo dziesiątego października na całym świecie obchodzone jest to święto i odbywają się na całym świecie różne konferencje, spotkania, wykłady, sympozja, które właśnie mają na celu zwiększyć świadomość społeczną y, osób, które borykają się z różnego rodzaju problemami psychicznymi, ale także na temat różnych współczesnych zagadnień o zdrowiu psychicznym. I dlatego my również włączamy się corocznie, staramy się bynajmniej włączać corocznie w obchody tego święta, organizując spotkania z różnego rodzaju specjalistami. Przede wszystkim to są wykłady albo z psychologami, albo z trenerami wypalenia zawodowego, neurodydaktyki. I to są szkolenia zarówno dla naszych pracowników, ale oczywiście zapraszamy też gości z zewnątrz, czyli z całego naszego powiatu, osoby, które zajmują się pomocą społeczną, czyli pracują z drugą osobą. Myślę, że ma to bardzo głębokie znaczenie i cel, bowiem w naszym zawodzie jesteśmy narażeni na to wypalenie zawodowe i no właśnie tutaj tacy trenerzy uczą nas, jak o to zdrowie psychicznie dbać, jaka właściwa jest higiena zdrowia psychicznego, jak pielęgnować te relacje międzyludzkie, abyśmy jak najlepiej efektywnie mogli świadczyć tą naszą pracę dla naszych podopiecznych, osób, które od nas wymagają tej pomocy, tego wsparcia, tej gotowości różnej.
Mhm. Pani dyrektor, przed chwilą wykład się rozpoczął na temat zastosowania sztucznej inteligencji w waszej pracy.
Mhm. Tak.
Zapowiada się szalenie, szalenie ciekawie. Myśli pani, że sztuczna inteligencja wam pomoże?
No jestem sama też bardzo ciekawa, bo akurat pan Mariusz Kulma, który jest dzisiaj właśnie naszym tutaj prelegentem, specjalizuje się w sztucznej inteligencji i no, wiem, że na przykład Dom Pomocy Społecznej w Sopocie już wprowadza elementy sztucznej inteligencji. Są to różnego rodzaju maskotki, są to różne czujniki zamontowane w gabinecie przedmedycznej pomocy doraźnej. No jestem sama również ciekawa i no zobaczymy, może coś z biegiem czasu wdrożymy również w naszym domu.
I na koniec jeszcze zapytam o tą zieloną wstążeczkę, którą wszyscy mają.
Tak.
To rozumiem nie jest przypadek.
To nie jest przypadek. Rozdajemy dzisiaj tak zielone wstążeczki. Jest to taki symbol wsparcia, takiego pojednania z osobami, które Na całym świecie oczywiście to są te zielone wstążeczki,
Tak, tak, bo to Światowy Dzień.
tak, które właśnie są symbolem tego wsparcia z osobami, które mają jakieś problemy natury psychicznej.
To dosyć istotne. Panie starosto, korzystając z okazji, że jesteśmy dzisiaj w D P S-ie w Suchorączku, chciałem zapytać o inwestycje w ostatnim czasie, które się tutaj zadziały, bo już na pierwszy rzut oka widać, że sporo się zmieniło.
Tak, tak. Pani dyrektor tutaj na pewno się cieszy, jest uśmiechnięta bardzo, bo mamy piękny widok, elewacja, drzwi wymienione, mamy schody, okna tutaj też wymienione te malutkie, że tak powiem.
Bardzo.
Natomiast, natomiast, natomiast cokół jest pięknie, pięknie odsłonięty, także ten budynek poprzez te środki, które zostały tutaj z budżetu państwa zadysponowane i z, przy udziale powiatu sępoleńskiego, e, udało się pięknie otworzyć, pięknie wygląda ten budynek z tego w związku z tym to się bardzo cieszymy, mieszkańcy przede wszystkim.
Cokół się odsłonił. Tak.
Oprócz tego jeszcze była winda budowana, która też była długo oczekiwana, ona była, ale była po prostu już starsza, starszego modelu, mówiąc w ten sposób, i udało się, awaryjna, tak, i udało się pozyskać środki też z budżetu państwa i ta winda jest z boku, także też można tutaj zobaczyć, jest to na pewno bezpieczniejsza, wygodniejsza, no i no bezpieczniejsza, mówiąc w ten sposób, i dostępna dla naszych mieszkańców, tak.
Awaryjna i dostępna bardziej dla mieszkańców.
Panie starosto, zdaje się, że Fundusz Ochrony Zabytków tutaj, że tak powiem, wspomógł tą, tą inwestycję. Ja nie pytam o to przez przypadek, bo rzeczywiście z jednej strony jest to dom dla pensjonariuszy, tak, dla e, mieszkańców D P S-u, a z drugiej strony piękny przecież e, zabytkowy budynek, który no, zyskał nową świetność.
Tak, tak, jak e, nic ująć, nic dodać, to co powiedział pan redaktor, e, uzyskał piękną swoją wizualizację zewnętrzną, ale nie tylko, bo jak wejdziemy do środka, też dużo się dzięki pani dyrektor dużo rzeczy robi e, i zaangażowaniu tutaj pracowników. Tak, ten fundusz e, odbudowy zabytków, tak, to jest dobry program, udało nam się pozyskać środki.
Mhm.
E, dwa wnioski składaliśmy i dwa wnioski się udało tutaj pozyskać. Cieszymy się, bo to jest duży zastrzyk dla tego domu, konieczny przepływ takich pieniędzy i zadysponowania dla tego domu, aby, aby mieszkańcy, pracownicy czuli się lepiej, bezpieczniej, no i przyjemniej, mówiąc w ten sposób.